Jak wspominałem, mój ojciec miał sporo rodziny we wsi, w której mieszkał. Między innymi była to ciocia Agnieszka. Agnieszka była dość specyficzną osobą. Mocno po pięćdziesiątce, stara panna z ryjem jak wiedźma z obrazków do straszenia dzieci. Miała spory dom, w którym jebało kocim gównem, bo jako stara panna oczywiście miała jebane kocie miasto u siebie w domu. Ale oprócz tych śmierdzących sierściuchów posiadała ptaszka. Była to duża, gadająca papuga, która jedynie potrafiła powiedzieć imię swojej właścicielki, więc w kółko w salonie darła pizdę, napierdalając skrzydłami jak popierdolona w każdą stronę.
Agnieszka! Agnieszka! Agnieszka!
Kiedyś z ojcem zostaliśmy sami z papugą, bo Agnieszka musiała jechać do miasta do sklepu. Ojciec wpadł na zajebisty pomysł, żeby nauczyć papugę gadać. Po kilku godzinach trudnych rozmów z papugą wróciła Agnieszka. Nie wiedziała jeszcze, że papuga podczas jej nieobecności poszerzyła swój zakres umiejętności lingwistycznych. Tak więc Agnieszka wbija do salonu się przywitać, a ta papuga na pełnej piździe zaczyna drzeć się.
Kurwa, spierdalaj, Agnieszka! Kurwa, Agnieszka, spierdalaj!
I tak w kółko. Ona blada. Ja patrzę się na ojca, a ten wstaje, wybucha śmiechem i mówi, że e, śpieszymy się do domu, żeby jak najszybciej oddalić się z miejsca zbrodni. Jakoś rok później, jak byliśmy u niej, jej papuga po zobaczeniu nas odruchowo zaczęła krzyczeć.
Kurwa, spierdalaj! Kurwa, spierdalaj!